Dzięki, Marusz, za nominację. Link do zbiórki w opisie. To za daleko w sumie zaszło, skoro rapująca mamacita dzisiaj swój uwalnia ozor, pozor, dozo. Ja przyjmuję to wyzwanie, bo zrobiłam wczoraj pranie, w planie mam bujanie się i wspólne rapowanie.
W dupie mam challenge.
Ja tak bym nie powiedziała, pozytywny przekaz działa, kiedy ktoś zaczepia, to wytaczam działa. Chyba nie umiem rapować, ale warto raz spróbować. Chociaż roczny Eco Challenge minął, mała zmiana dużej jest przyczyną. Mądrzy ludzie rzadko z prądem płyną, nadrabiaj miną, nie zalewaj winą. Gospodarka cyrkularna, globalne myślenie, wolny life, wolny fashion i wolne jedzenie. Systemowe zmiany i planety rozumienie, to nowe pokolenie i nowe brzmienie. Nie ma mojej zgody na rozpuszczone lody, na plastikowe góry i brudne chmury, kaszlące samochody i wysuszone wody, na zakwaszone deszcze i nie wiem na co jeszcze. Chociaż roczne Eco Challenge minął, mała zmiana dużej jest przyczyną. Mądrzy ludzie rzadko z prądem płyną, nadrabiaj miną, nie zalewaj winą. Chociaż roczne Eco Challenge minął, mała zmiana dużej jest przyczyną. Mądrzy ludzie rzadko z prądem płyną, nadrabiaj miną, nie zalewaj winą. 5R wdrażam, zero waste uprawiam, wiele rzeczy wciąż sobie odmawiam. Zużycie ograniczam i czasem się potykam, na hejt się narażam, ale nigdy się nie zrażam. Ponownie wykorzystuję, nic się u nas nie marnuje, lokalnie i w sezonie tylko kupuję. Segreguję śmieci i uczę tego dzieci, na pożyczonej ziemi czas szybko leci. Udało się. <laughs> Nominuję Matka zmienia klimat, Mama pod prąd, Radna Aneta Wachnicka, Gym Princess i niech będzie Magdalena Boćko-Mysiorska.